Cześć wszystkim. Dziś pokażę Wam, jak przesiewam mój kompost. Do tego pojemniczka jest mi on potrzebny do wysiewu pomidorów. Na razie robię to rękoma, tak jak widać. Po pierwsze dlatego, że boję się... O, zobaczcie, tutaj w tym miejscu widać kokon. Ta żółta kropeczka to jest kokon, z którego będzie przyszłe pokolenie dżdżownic. Ok, kokonik sobie odkładamy tutaj. Natomiast przerobioną materię do tego pojemnika. Jest tu dużo takich kokonów w różnych kolorach. Nie tylko żółty, czasami jest on bardziej taki brązowy. Zrobię Wam zdjęcie, to będziecie bardziej widzieć. A co do samego sposobu przesiewu, to robię to ręcznie. Po pierwsze dlatego, że boję się, że przez używanie jakichś tam widełek czy łopatki mogę uszkodzić dżdżownicę, a tego bym bardzo nie chciała. Po drugie, lubię się bawić <laughs> gołymi rękoma w ziemi. No może też jest jeszcze trzeci aspekt taki, że nie potrzebuję tego kompostu nie wiadomo w jakiej ilości, ponieważ to jest tylko do siewu. O kurczę, popatrzcie. Nowy kokonik, to jest dżdżownica. Tu dżdżownica, a tutaj obok jest kokon. Także na razie myślę, że przy tym sposobie zostanę. Chyba że macie jakieś ciekawe sposoby, jakieś ciekawe pomysły na sprawne przesianie takiego kompostu, ale istotne jest tutaj, żeby nie uszkodzić dżdżownic. Ja na razie nie mam takiego pomysłu, więc będę przy tym pomyśle obstawać. Natomiast chętnie poczytam w komentarzach. Jeżeli macie coś ciekawego, jakieś ciekawe, sprawdzone sposoby i ciekawa jestem tego sposobu właśnie z sitkiem. Czy macie jakieś doświadczenia, bo ja nie mam żadnego, jeżeli chodzi o przesiewanie sitkiem, to podzielcie się ze mną w komentarzu. Napiszcie mi, czy wszystkie dżdżownice przeżyły po takim przesianiu. Pozdrawiam Was. Do zobaczenia.